Tak więc po nałożeniu tam paru tekstur i krótkich ćwiczeniach głosowych wracamy.
Chyba złamałam szyję przy okazji.
Tak. Jak widzicie, wszystko nakłada się tu na, na twarz.
O.
Nie, nie pokazałam, jak się robi stoki, bo ich nie używam. Jak używać stoków. Tam możecie zobaczyć w filmie o robieniu nagłówka u Lizz.
Tak.
Będzie link w opisie, będziecie mogli znaleźć playlistę na kanale. Na moim blogu też na pewno była notka z tym filmem. Eee, ja nie używam stoków, nie będę robić filmu o tym, jak używać specjalnie, skoro zrobiła to Lizz, a nagłówek robi się tak samo, nieważne czy robi się w Photoshopie czy Gimpie, tylko narzędzia są trochę inne.
Tak. Dlatego są dwa różne poradniki.
Tak.
Do dwóch różnych najpopularniejszych pro- programów do robienia nagłówków.
Jeśli ktoś Lizz usłyszał, to dostaje piątaka.
<laughs>
Dobra. Co zrobić teraz, bo wszystko jest brzydko rozmazane, w ogóle nic nie widać.
Ja nie wiem, ale na nic nam się zdały te ćwiczenia głosowe.
<laughs> Tak, używamy takiego czegoś śmiesznego, co jest nazywane zaznaczeniem.
<laughs>
To jest odręczne. Klikamy sobie tutaj, żeby móc zrobić więcej niż jedno zaznaczenie. I o, jedziemy sobie. Zaznaczam. Ja zaznaczam to i zaznaczę to. Jak widzicie, trochę sobie odjeżdżam od twarzy, bo ja robię bardzo duże zmiękczenie.
Jak widzicie, nie widać teraz zaznaczenia. To dlatego, że Kaeru ma słaby komputer i łącznie z nagrywaniem to wygląda tak, ale zaznaczenie jest.
Było dla niego za dużo.
U Was powinno być widoczne.
A jak nie jest widoczne, to się nie załamujcie.
Jest widoczne na przykład w momencie, kiedy nie nagrywamy.
Dajemy na rozmycie i rozmycie Gaussa. Na podglądzie zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. Tylko niech się włączy. O! Widzicie, dzieje się coś takiego. Więc chcemy trochę większy efekt, damy na jakieś pięćdziesiąt pięć.
Mhm.
I klikamy OK. I rozmazała nam się jedna teksturka. A my musimy to zrobić przez ze wszystkimi, więc klikamy na teksturkę i używamy skrótu kontrol F. Wtedy powtórzy nam się ostatnio zastosowany filtr.
Czyli w tym przypadku rozmycie.
Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem tak. Ale jedno mi nie pasuje. Coś mi tu... Coś mi tu... O, to chyba ta.
Yy, to chyba tak.
Tak.
Powtórzę to jeszcze kilka razy, bo mam na to ochotę. Bo uważam, że tak będzie ko- z korzyścią.
No, teraz zdecydowanie się zmieniło.
Może... O! Krycie też zmniejszę tej... O!
Nie.
No tak!
Zaraz daj na sto procent. W sensie, że rozmiar. Żeby zobaczyć, jak to wygląda w pełnej okazałości. Jeszcze tutaj. To jest... Yy...
To.
To.
To jest od Carlton teksturka. Śliczna, uwielbiam ją.
Może lepiej.
Nie jest źle pod koloryzacją, nie będzie widać.
Tak.
<laughs> Dobra. Ja...
Jeżeli pytacie, po co to wszystko było, to rozmywanie, to y, jedna z najważniejszych zasad to taka, że na twarzy modelki nie może być y, widoczna teksturka, bo wygląda to bardzo, ale to bardzo nieestetycznie.
Ładnie. Tak bez, bez tych trzech.
No w tej wypadku to wygląda ładnie. No teraz nie mów mi, że usuniesz teksturki.
Nie mam zamiaru. Ja? Tylko siedem od trzy? Ja i cztery teksturki? Nie, nie, nie. Dobra, ja zostawiam te warstwy tak, żeby były. Klikam sobie edycja i skopiuj widoczne. Skrót kontrol V, wklejenie i tutaj, o, dzięki temu lol.
Eee, ja nie wiem, co się stało.
Tak, było zaznaczenie. Widzicie, tak to jest, jak jest zaznaczenie i się go nie widać. Zaznaczenie nic. Teraz edycja i skopiuj widoczne. Teraz znowu wklejamy, robimy nogę.
Ja się boję, że znowu coś jest nie tak. No dobra.
Nie, wszystko jest w porządku. Dodajemy. O, i wszystko jest jak najlepiej.
I teraz Kaeru będzie nadzorowała koloryzację.
Tak, sprawdzę, ile nagrywam. pięć minut. Ym,
Tak, robimy cięcie.
robimy cięcie. Bo... bo tak. Dobra, wracamy. I jak widzicie, mamy tu skopiowane dwie warstwy, które wyglądają tak samo. Ja to robię, żeby... Bo w, o tyle co w Photoshopie efekty nakładają się jako nowe warstwy, to tutaj efekty nakładają się na warstwie i zawsze sobie kopiuję i mam wszystkie to i jeszcze piętnaście warstw koloryzacji.
Nakładają się na was. Tak, to jest bardzo skomplikowane w Gimpie.
Tak. Używam krzywych. Zawsze używam krzywych. Ja rzucę sobie swoje własne. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Ich jeszcze nigdzie nie udostępniałam, więc...
Jak zwykle ładnie.
Widzisz?
Ała.
<laughs> Tak, y, Liz ma zespół niespokojnego zgryzu. <laughs>
<laughs>
Musiałam.
Co to?
Nie, bez tego. Wracamy znowu do krzywych. Tak, trochę ciemniej.
Albo robimy tak, niebieski, tu niebiesko, tu nie. To zawsze tak robię.
To ma sens. Nic się nie stało?
Co ty robisz?
Yy, ratuję twój wachlarz.
Tak. Mam dziewiętnaście wachlarzy na ścianie. Znaczy się jeden leży, ale nieważne. Już się nie będę chwalić.
Na poprzedniej wersji tego poradnika Kaeru robiła szablon z panią z wachlarzem i dlatego wspomniałyśmy o wachlarzach na ścianie. A w tej wersji poradnika nie ma co się chwalić ścianą.
Pani nie ma wachlarza. Nie ma co się chwalić ścianą. Niestety. Tak, właśnie. Dopóki pamiętam. Na poprzednią wersję nagrania wbiła się jeszcze Tekamari, która oczywiście na pożegnanie musiała yy, swój kanał, dlatego ja również polecam jej fana, kanał wszystkim fanom serii Devil May Cry.
Polecić swój kanał.
Robi bardzo fajne filmy, nawet nie wiem w jakim programie, bo się nie znam.
Yy, tak.
Link w opisie. Link do, li do kanału Lizz też będzie w opisie. Do mojego bloga też będzie w opisie. W ogóle to to jest zaczęło.
Tekamari robi filmy w Live Movie Makerze. W podstawowym programie na siódemce.
Eee, ta.
<laughs> Nie, nie ma się czym chwalić.
<laughs> Tak. Zmniejszam jasność, zawsze robię to w tym momencie. Jak widzicie, od momentu, kiedy zaczęłam, już mam raz, dwa, trzy, to jest czwarta warstwa i na pewno się na niej nie skończy. Lubię używać odcień i go zmniejszać. Jeszcze wtedy wszystko jest takie blade i smutne. Ja dam tak.
Interesting.
Oczywiście, to moje kolory są. To moje ten. Ja to robię. <laughs>
<laughs> Ja bym tu dała trochę szarego, czarnego, białego i by było ładnie. Żartuję.
Nie, musi być kojojowo. Tak, znowu robię skopiuj widocznie, znowu kontrol V i znowu robię to, bo tak będzie łatwiej.
Teraz by moja sztuczka ci pomogła. Jakbyś nałożyła różowy w fajnym trybie krycia.
Nie, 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 bo to na pewno nie będzie taki kolor, bo mi się nie podoba. No, no właśnie nie.
Teraz jest ładny.
Yy, barwimy na jeszcze coś. Skopiuję barwienie. O, przesunę gdzieś wyżej. Tu. Damy na zwykły, żeby było ładnie widać. I barwimy na inny kolor. A jakim tym razem? Na ten.
Okej. To nie ma najmniejszego sensu.
<laughs> Poczekaj, bo mi się...
<laughs> Co to ma być?
Nie wiem, ale podobają mi się te kolory.
Właśnie mi też, to jest najgorsze.
No, no poczekaj.
Zmniejsz chwycie.
Zrobimy tak. O. Zrobimy tak. Hop. Zrobimy tak. O. Słabo.
Nie wiem, barwa czy coś takiego?
A barwę mówisz?
Nie ma czegoś takiego.
Nie ma czegoś takiego.
Odcień?
Odcień?
Zakres. No nie, mi się, mi się podoba.
Niewiele się, niewiele się zmieniło. Dajmy na zwykły. Jakkolwiek śmiesznie to nie brzmi, ja wezmę sobie ten kolorek i ten.
Czy masz na myśli gradient?
Tak. Ja wezmę na to, to tak ten, niech to tak wygląda, ale wezmę na promienisty i zrobimy coś, bo mogę tak?
Bo mogę.
Jak zrobić, żeby to było dłuższe?
No, dłużej. No ci powiem, że ładnie.
Jeszcze mam nowy... A, dobra, tu mam nowy tak się no nieważne. Tak, tak?
Nie, poprzednie było ładniejsze.
Nie to, damy to. Skopiujemy. Wrzucimy to na samą górę. No to też mi się zrobi.
No.
Przynajmniej teraz to jakoś logicznie wygląda. Jakie to smutne, to jest prawie jednokolorowe. Ja nie wiem, co z tym zrobię i nie wiem. A rzucimy to wyżej. Możemy się bawić, mamy takie prawo. To jest to nasycenie. Znowu jest prawie jednokolorowe.
Teraz możesz walić się. Nie, teraz nie wiem.
Jednak nie mogę. Już się ciebie nie słucham.
Okej.
Bo powinnam coś mówić. Przepraszam. Yy, powiem może parę rzeczy o koloryzacji. To jest mój ulubiony etap. Zaraz po nakładaniu tekstur mój ulubiony etap.
Tak.
Tak. Uwielbiam tekstury, uwielbiam kolorowanie.
Na dobrą sprawę najbardziej skomplikowany etap.
Tak, to nie można wam powiedzieć, co się robi, bo nigdy nic nie powtarzam. Nie mam efektu, że używam dwa razy tego samego.
O, i teraz ładnie. Ale nie wyobrażam sobie takiej kolorystyki na twoim szablonie.
Też sobie nie wyobrażam.
Nie, gorzej.
Już taką kolorystykę gdzieś widziałam. Nieważne. W... Nie.
Nie. Mm.
Nie.
O nie, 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 nie.
<laughs> To nie.
Yy, much better.
Co się dzieje?
No, dzieje się bardzo źle jak na razie. Jak widzicie, nakładanie koloryzacji to zabawa wszystkimi rodzajami warstw, metodą prób i błędów.
Nie chcę.
I tak naprawdę jestem pewna, że Kaeru nie ma jakiegoś ogólnego zarysu, jak to ma wyglądać.
Nie mam.
No, to jest...
Mogę się z wami tylko dzielić krzywymi.
Tak.
A widzicie, co się dzieje z moimi krzywymi. Warstwa z krzywymi.
Uciekła gdzieś pod spód.
Pokażę wam. To, to są te krzywe. To?
Nie.
To? Tak, to są te krzywe, które nałożyłam za pierwszym razem. Albo to.
Nie, to.
To. To są krzywe, a te krzywe później wyglądały tak. Już mam wrażenie, że te krzywe i tak mi się bardziej podobały niż to, co mi wyszło.
Ja nie wiem, mi się podoba. Spróbuj dać rozmycie gaussowskie na tą warstwę.
Na tą?
Taką. Zobacz. Nie ruszaj. Kontrolę.
Tak, zapomniałam o tym. Magia.
Mhm.
<laughs> Nic się nie stało.
Trochę się stało.
Nie, nie zauważyłam. Dobra. Ja to znowu robię edycja, skopiuj widoczne i znowu wklejam. Hop. Dobra. Bawimy się dalej. Teraz bawię się krzywymi, które uwielbiam. I damy tak. Damy to tu. To tu. Albo nie.
O, ładnie.
Zrobiłabym coś z czerwonym.
Czerwonego to ty lepiej nie ruszaj, bo jest ładny.
Właśnie, ja mam czerwony to mój ulubiony kolor, ale nim najbardziej boję się operować w krzywych. Naprawdę się boję.
Najłatwiej się operuje niebieskim.
Tak. Uwielbiam zdejmować niebieski ze wszystkiego. Nie wiem czemu. Nie mam nic do tego koloru, ale uwielbiam robić tak.
<laughs>
Troszkę, bo mi się spodobało. Kopnij mnie, bo mi się to podoba. Au! Au! <laughs> Wracamy do tego.
Wygląda na różowy.
No właśnie. Tak lepiej.
Mhm.
Tak, i dam zielony. Zielonym też lubię bawić.
Jak się zdejmie zielony, to wychodzi fioletowy, dlatego jest śmieszny.
Wyszedł różowy.
Bo był wcześniej niebieski. A teraz jest... A teraz nie jest.
<laughs> Nieważne. Nieważne. Tam okej, bo czemu nie?
Potem i tak zmieni tryb krycia i, i wartość krycia i wszystko będzie zupełnie inne niż mogłoby się wydawać.
E, przykładowo, coś fajnego. A.
Co to miało być?
No.
Powiem Ci, że kolory mi się podobają, ale cały wygląd nie do końca.
Nie. Zapomnij. Hmm. Co?
Nie.
Ach, dogadać się z Lizz Kaviste.
Masz z tym jakiś problem?
Może? Dobra, nie. Zrobimy inaczej, zrobimy tak. Czyli to po prostu usunę. I chyba tak zostawię.
Eee, tak, teraz jest bardzo ładny.
Nie. Nowa warstwa, przezroczysta, rzucamy to tu. Znaczy się wyżej i ja muszę używać strzałek, bo nie działa. Co? Cięcie? Teraz? Naprawdę? Nagrywamy... Przepraszam, robimy krótkie cięcie.
<laughs>